Witajcie widzowie, to ja, wasza kapusta. Dzisiaj nagrywam dla was vloga. Openingu gum turb już nie będzie, bo zjadłem wszystkie gumy, no chyba że przyjdzie hajs z YouTube, to kupię nowe. A teraz wracam do roboty, ale z takim sprzętem to gówno nie robota te białe kozie bobki zbierać. Jeszcze jakiś traktor napierdala w te i we w te słońce piździ, krecik ryje w taborecik, a kibla za chuja nie ma, no po prostu zajebiste warunki do pracy. Dobra, zapierdalam do domu, bo tu i tak chuja zarobię, chociaż z moim wykształceniem to nigdzie indziej mnie nie przyjmą. Pewnie się zastanawiacie, jakie mam auto. Otóż jest to Golf trójka, a jak kolega pożyczy, to czwórka. O, i teraz to zaplusowałem. Dupeczki, piszcie priv, jak lecicie na moją furę. A teraz patrzcie, jak to śmiga. Elo mordy, ja już w domu, a teraz muszę kapusty podlać gnojówką, bo to moje dziedzictwo. Co to jest, no co to kurde jest? Kurwicy dostaję, jak widzę te wyświetlenia. Papa widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie kanał, taki sam czerwony przycisk jebnijcie tam na dole, bo jak nie, to się wkurwie. Elo.